Kłaniamy się Państwu. Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Przed nami piłkarski spektakl i mnóstwo emocji.
Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Zagrają w ustawieniu 3-4-3 z pomocnikami próbującymi stwarzać przewagę liczebną w obronie i w ataku w zależności od rozwoju wypadków na boisku. Przyjrzyjmy się ustawieniu obranemu na dzisiejszy mecz przez trenera Jagiellonii Białystok. Trener zdecydował się na ustawienie 4-3-3, szeroko z przodu. Skrzydłowi będą dogrywać piłki do środkowego napastnika. No i zaczynają. Mamy nadzieję na 90. Faul. Nie było tam czysto i będzie rzut wolny. Odegrał do bramkarza i słyszą Państwo reakcję publiczności. To nie był udany wślizg i mamy rzut wolny. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Ależ walka o piłkę. Oddaje strzał. Piękna interwencja. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Brawo, skuteczna interwencja bramkarza.
Jagiellonia rozpoczyna grę od wrzutu z autu. Taras Romanczuk. I mamy aut, a rozpocznie Jagiellonia. Czernych. Już blisko pola karnego. Znakomicie ze skrzydła i wyjaśniają sytuację. Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny. Oddalają grę od strefy obronnej. Piłka trafia do przeciwników. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Czernych. Zdecydował się na strzał. Jest gol! Spójrzmy, spokojne, przepiękne uderzenie.
Tego się właśnie po nim spodziewaliśmy.
Spójrzmy na to z innego kąta. Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest 1-0. Ale znakomicie obronił, chwytając tę piłkę. Znakomita wymiana. Wymieniają piłkę między sobą. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi.
Podanie w pole karne. Strzał, ale daleko od bramki. Zobaczmy powtórkę bramki, dzięki której prowadzą.
Piłka kopnięta bardzo mocno, bez trudu trafiła w lewe okienko. Bramkarz nie zdołał jej sięgnąć.
Czernych. Uderzenie. Gol Jagiellonia! Brawo! Ta bramka nie powinna zaskakiwać. Musiała w końcu paść, biorąc pod uwagę, ile oddali strzałów i jaką mają przewagę.
Rzeczywiście panują dziś na całym boisku i narzucili rywalowi swoje warunki. Ależ precyzyjnie posłał tę piłkę w dolny róg bramki. Fantastycznie przymierzył.
No i prowadzą w tym spotkaniu 2-0. Sędzia kończy pierwszą połowę. Rezultat do przerwy 2-0. Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
No, bardzo ładnie się spisuje. Dał radę zdobyć bramkę i wspomóc zespół w wypracowaniu zaliczki przed drugą odsłoną tego meczu.
Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. Zaczynamy drugą połowę.
I zobaczymy, czy Jaga utrzyma prowadzenie.
No, świetne dośrodkowanie, ale bramkarz nie daje szans napastnikowi. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Piłkę przejmują rywale. No, najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze i będzie zmiana.
Zawodnik rezerwowy za chwilę pojawi się na boisku.
No, błąd, strata. No i świetnie piąstkuje. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. Na boisku pojawi się nowy zawodnik. Ten chłopak pokazał się dzisiaj z jak najlepszej strony.
Po tak udanym występie może zejść z boiska z czystym sumieniem.
I mamy aut, a rozpocznie Jagiellonia. Taras Romanczuk. Trener szykuje zmiany. Zawodnicy już czekają przy linii bocznej.
I jeszcze nie wiadomo, który z nich pierwszy wejdzie do gry.
Ma wsparcie partnerów. No, będzie gol? Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. Sędzia pokazuje rzut rożny. Brawo, nie daje się pokonać po kolejnym stałym fragmencie, tym razem z rzutu rożnego. Przechwycili przeciwnicy. A udało mu się odebrać piłkę. Do kogo zagrywał? Aut dla rywali.
Jagiellonia rozpoczyna grę od wrzutu z autu. Spójrzmy dośrodkowanie. Główkuje! Piłka w siatce. Ale świetnie rozegrana ta akcja. Piłka umieszczona celnie w bramce. Podanie z lewej strony boiska. Piłka leci jak zaczarowana i trafia do bramki.
Oby więcej takich akcji.
Dobrze wykonany rzut rożny. Dobrze ustawiony zawodnik świetnie główkował.
A najważniejsze, że piłka wpadła do bramki.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest 2-1. Jagiellonia wznowi grę od rzutu wolnego. Gdyby bardziej precyzyjnie, kto wie, a tak to piłka przechwycona. Udało mu się utrzymać przy piłce. Mecz właśnie się zakończył. Przed meczem skazywano ich na porażkę. Przegrali, ale po pięknej walce.
Masz rację, Darek. Co prawda ostatecznie ulegli, ale można powiedzieć, że tanio skóry nie sprzedali.
Może być zadowolony ze swojego występu. Grał na miarę swoich możliwości.
Bardzo dobrze dziś zagrał, strzelił piękną bramkę, która ułatwiła drużynie sięgnięcie po zwycięstwo w tym spotkaniu.